Siema, siema, jak zwykle w Pepco dużo nowości, bez tego się w Pepco nie obchodzi, więc zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z tymi przeglądami. I zacznijmy od pierwszej półeczki. Za dwadzieścia dwa złote mamy takie piękne, e, zobaczcie, świeczuszki, czy co to jest, zaraz zobaczymy. Tu mamy większe na przykład dostępne, zobaczcie jakie ładne, za trzy dyszki. Samo opakowanie już robi wrażenie. Tutaj mamy takie trawy, ale powiem wam, ta osłonka w ogóle już i ta trawa jest tak dobrze wykonana, moim zdaniem. E, te osłonki w ogóle są bardzo ładnie, bardzo ładnie ta trawa wygląda estetycznie przede wszystkim i kosztuje trzydzieści złotych. Takie pojawiły się też takie stoliczki za pięćdziesiąt złotych, są rewelacyjne, bo ten blat mają taki jakby koronkowy. Osłonki za dwadzieścia pięć złotych. Ale ciekawy wzór. E, tutaj mamy takie błyszczące jeszcze, śliczne, naprawdę śliczne wam powiem. I uważajcie, bo są tylko za piętnaście złotych. No te lustereczka były w Pepco ostatnio dosyć podobne, z tym, że miały większe lustro, kosztują trzydzieści złotych, a mniejszą dekorację wtedy tą dookoła. Ale teraz są dostępne właśnie bardzo podobne, z tym, że w innym po prostu jakby wzorze. Tutaj mamy takie pojemniczki jeszcze, e, dwadzieścia pięć złotych i taka osłonka do tego w komplecie, idealne do ogrodu czy gdzieś tam na parapet, jak sobie dekorujecie, dwanaście złotych. Ok, lecimy na drugą półeczkę teraz, żeby zobaczyć, co tutaj jeszcze jest z nowości. Tak jak mówię, ja nie pokazuję Wam wszystkiego, bo to po prostu nie ma sensu. To już było w ostatnim filmie. Myślałam, że tutaj coś nowego, ale to nie. Te białe osłonki, zobaczcie. Już Wam mówię, ile one kosztują. dwadzieścia pięć złotych. No i tu jest jeszcze taka świeczuszka za siedemnaście. No i takie dekoracje zieleninki, siedemnaście złotych, w bardzo ładnych osłonkach. A tak się prezentuje cała półeczka z nowościami. Nie wszystko jest nowością, oczywiście wiadomo. Świeczniczki mikro, makro, mikro, świeczniczki za osiem złotych, ale bardzo ładne. Mi się bardzo te pomarańczowe podobają. Za dyszkę.
Tutaj jeszcze taki lampionik na przykład. Zadyszkę. Tu mamy takie mniejsze w kształcie buteleczek za dwanaście złotych. No i tu mamy jeszcze takie drewniane, zobaczcie. Pepco Home za dwadzieścia pięć złotych. Ok, co tam jeszcze fajnego ze świeczek? Skoro już jesteśmy na tym dziale, to pokażę Wam świeczki, które mi się najbardziej podobają i są nowością. Na przykład te fioletowe, lawendowe, już takie nawet trochę z wyglądu jajko wielkanocne <laughs> przypominają mi, dwanaście złotych kosztują. Tutaj mamy drugie za siedemnaście, ale te lawendowe pachną rewelacyjnie. No i tak wygląda mniej więcej ten dział. Jeszcze obok są wazoniki, więc przejrzymy sobie wazoniki i osłonki. Ten złoty jest bardzo ładny i kosztuje dwadzieścia złotych. Ja wiem, to jest tylko moja opinia, więc nią się nie sugerujcie, ale myślę, że Wam wiele ciekawych rzeczy jestem w stanie tutaj podsunąć, co jest ładnego. trzydzieści złotych. Okej, okej, lecimy dalej. Zobaczcie, jakie tu macie ładne wazoniki. Za dwanaście złotych. I do tego tam są też takie może na przykład osłonki na kwiatki też sobie mniej więcej dobrać z podobnych takich wzorów. Tylko akurat tutaj jest inny kolor dostępny. Zobaczcie, muszę to troszkę przytrzymać, bo to jest tak, wiecie, na postawione siedemnaście złotych. Tutaj mamy jeszcze takie osłoneczki małe za osiem. I na przykład taka kanciasta nowoczesna, bardzo ładna, za siedemnaście złotych. No i tak tutaj mamy cały dział, się tak prezentuje. Tutaj jest jeszcze taka wisząca za dwadzieścia pięć złotych. No i co tutaj jeszcze? Słuchajcie, te głowy, one są naprawdę fajne. Takie nietuzinkowe, dwadzieścia złotych, w trzech kolorach są dostępne. Głowy, myślę, te ceny nie są jakieś tutaj wygórowane, bo uważam, że dwadzieścia złotych za takie, wiecie, osłonki, które są fajnie wykonane, one są naprawdę ciężkie, więc tutaj sam odlew pewnie jest y, kosztowny. To nie jest dużo, nie jest jakaś wygórowana cena. Te z tymi bąbelkami mi się podobają, dwadzieścia złotych.
Oczywiście pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, bo ja już się zbliżam ku końcowi. To miał być taki szybki przegląd szybkich nowości. Widzimy się na pewno w następnym filmie już jutro. trzydzieści złotych, bo te filmy też dzielę na pół, nie chcę Was zanudzać często jednym długim, wiecie, półgodzinnym filmem.